Dzień dobry wieczór. Gramy dzisiaj pod hrabią imprezę. No i zobaczmy, co tutaj mamy. No i w ogóle dostałem dwóch, y, dwie Vex. Może jakiś Veigar wskoczy? W sumie jest Nashortów? Mm, nawalacze. No, raczej nie. Prędkość ataku mogłaby być ciekawa, ale w sumie tutaj mamy trójki. No dobra, zaryzykujmy. Sprzedamy sobie w takim razie tutaj wszystkie jedynki i zobaczymy, może jakiś Veigar.
Shadowing totalnie we mnie przejdzie.
No i pięknie. No i pięknie. Mamy tu jeszcze jednego maga. Mamy wzmocnienia. Mm. Dobra, to, to sprzedaję, to sprzedaję. Wszystko tu w sumie sprzedam. Raz, dwa, sześć, siedem, osiem. Jeśli bym wygrał, no to mogę i tą Serafin sprzedać. Zróbmy tak.
Skopać tyłki i właśnie skończyły mi się tyłki.
trzydzieści golda i magowie. Szybki siódmy poziom. Mm. Aktualnie nawet jeśli wygram, to mi nic to nie da. Więc w sumie wejdźmy tak. Szkoda, że nie ma żadnego obrońcy. Przydałby się. No ale spoczko. Jest Vex dwójka. Jest Veigar. Mm. Zerknijmy tu tylko na to. Mm, mamy tak, Vex, Veigar, Galio. No i później oczywiście tutaj chciałbym, żeby wszedł, y, weszła Nami z Norą, ale na początek no to będzie Soraka z Serafin. I tak. Mm, zaatakujesz jeszcze? Tak. Ale i tak przegram. No dobra, trudno. Eee, no, no i tak by mogło być, ale przede wszystkim tak, mam Nashortufa, więc mógłbym tutaj pod Chronomistrzów też się ułożyć, jeśli bym e, dostawał Vex, a nie dostawał Veigara na przykład. To też warto mieć na uwadze.
Wchodzi magia, wychodzi siła.
No i dobra, zróbmy jeszcze raz pre-level. W sumie zróbmy jeszcze raz i wejdźmy w pięciu magów. Jeśli bym przegrał, to myślę, że Galio może zostać sprzedany i zrobiłbym wtedy Lustrika, wystawiając też Veigara do przodu. Na chwilę obecną, no odtąd mogę jeszcze myśleć o winstreaku, także będę próbował to robić.
I co? Tutaj wziąłem ekonomiczny augment, więc będę musiał brać dalej mm, coś, co wzmocni mój team.
Ale masz farta. Bycie duchem jest takie czadowe.
No bo tutaj mam fajne eko, a teraz będę potrzebował coś, co mnie po prostu w jakiś sposób wzmocni. Więc załóżmy, że mimo wszystko będę tutaj budował tych magów. No to tak. Dobra, za chwilę. E, łezka. Łezka przede wszystkim by się przydała. Jestem trzecim pikiem. To niedobrze. Poza tym dużo różdżek. Różdżka też mogłaby być ok. W sumie nawet nie wiem, czy nie lepiej. No ale dobra, weźmy już tą łezkę. Pomyślmy tutaj o tym blue buffie, a później będę się martwił dalej. Yy, na Vex chcemy zrobić gargulca, no to przede wszystkim koniecznie Ironic Sparka i, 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 i koronę. Pancerz z różdżką. No dobra, ale na chwilę obecną robimy tak i cieszymy się. Dobra, weźmy to. Jeden golda. Nic nie tracę, będzie ok. Mm, wracając. Vex Galio, Veigar, to i to. To jest podstawa, którą tutaj chcę mieć. Na pewno. Dodatkowo mógłbym tutaj dorzucić pod kolejnych magów Serafin i Sorakę. Mógłbym też pod y, Veigara dorzucić na przykład Nunu i Blitza. No i wtedy spoko się to łączy z Hecarimem i Tahm Kenchem. Y, no ale jeśli nie w ten sposób, no to tutaj na pewno jakiś mm, portal siedzi. To mógłby być na przykład Ryze, mógłby być Taric. Raczej któryś z tych dwóch. Tutaj w sumie jest obrońca. No coś ciekawego na pewno tu można skleić. Póki co sprzedajmy tego Hecarima, mam piąty poziom. No ta walka poszła w kratkę, ale mam ekonomię, więc się też tym nie martwię. Veigar jedynka, ale damy radę, odrobimy.
Okej, jak widać Aszka silniejsza od Veigara. No i pamiętajmy, jeśli gramy pod Veigara, to chcemy skupować wszystkie uroki. Mm, także jest to tutaj ważne. Ale ja najpierw chcę wejść w siódmy poziom i wtedy będę po prostu sobie na spokojnie slow rollował i będę próbował rzucać trzy rolki na rundę i kupować urok. Tak, żeby co każdą rundę po prostu zakupić jeden urok, żeby ten Veigar, y, mógł być po prostu z rundy na rundę silniejszy. Jest Shojin i myślę, że mógłbym go wykorzystać. Oczywiście Blue Buff jest wiele lepszy. Ale jeśli nie ma, no to Shojin też na pewno jest ok.
Elo.
I na pewno tutaj mogę założyć sobie pancerz. Zrobimy tak, żeby tutaj Vex była w jakikolwiek sposób troszkę silniejsza. Chronomistrz daje nam, twoja drużyna odzyskuje dwadzieścia procent zdrowia i chronomistrzowie dostają A P. Więc na pewno będzie to spoko. Mamy darmowy urok, także bierzemy. No i ten pancerz będę chciał wykorzystać, ale dopiero później. Najpierw tutaj gargulec, ewentualnie korona. I dopiero później robimy, no przekładamy w sensie drugi itemek na Vex. Tutaj nasz Veigar już całkiem ładnie sobie obija przeciwników. Y, ogólnie tak, jeśli mamy opcję zrobienia Shojina w early, robimy go.
Ale masz farta.
Dlaczego? Ze względu na to, że Shojin później może pójść na Nami, może pójść na Norę, a Blue Buffa jak znajdziemy, no to znajdziemy, będzie spoko. No a jak, a jak nie znajdziemy, no to zostajemy na Shojina. Mm, zastanawiam się, co będzie lepsze. Wydaje mi się, że ławka Pandory. To mi daje tylko dwa powielacze. Zdecydowanie ławka. Jeśli wygram, to następną rundę mogę pójść siódmy level i zrolować się tak, żeby tu mieć jakieś, myślę, dwójki? W sensie trzy, trzy gwi-, trzy kosztowe jednostki na dwóch gwiazdkach w ten sposób. Tutaj ziomek albo gra eko, albo poszedł A K.
Ale wygląda na to, że chyba poszedł A F K.
Nikt nie spodziewa się banana.
No to dziwne. Gramy rankę dzika. No dobra. Ja wygrałem, także zróbmy tak.
Nie ruszaj się.
A i mamy już Swaina, także pięknie. Mamy Hecarima. No i co? Chyba w ten sposób będę musiał zostać na chwilkę obecną. Co tu mogę dorzucić? Chroniącego, no ale to niekoniecznie. Cukierka też niekoniecznie. Obrońcę w sumie pod tego Galio mógłbym dorzucać, no.
Każdy błąd to nauka na przyszłość.
Myślę, że bardzo fajnie, że tutaj skorzystałem z tej Pandorki, no bo tutaj jak dostanę Vex czy Veigara, no to bardzo dużo mi to da i wiele lepiej niż z powielaczami. Jak tylko ten Veigar będzie dwójką, no to tutaj już będzie lepiej. Item na Vex. Czyli tak, płaszczyk albo różdżka. No to różdżka. A, jestem trzecim pikiem. No dobra, ale ta różdżka mi się trafi, więc okej. Y, no i teraz tak. Veigar, Rabadon. Ewentualnie Archangel Staff, ale wolałbym Rabadona. Raczej nie chcę J G robić. Tutaj mają być po prostu obrażenia. Więc Rabadon najlepszy. Mamy Nami.
Magii nie sposób.
Mamy Vex. Dobra.
Magia po ciebie idzie.
Ą, nie mam tu nic podwójnego, prawda? No nie. No dobra, to zostańmy tak jak jesteśmy. Możemy sprzedać jednego Ezreala. W sumie możemy nawet sprzedać tak, o. No i poczekamy, co tutaj się dalej wydarzy. W sumie to miałem chyba Vex jedynkę jeszcze jedną, a przydałaby się ta dwójeczka na stół.
Harrowing totalnie tędy przejdzie.
O. Nawet nie muszę już kupować. I tu jeszcze jedna Vex, tu kolejna Vex. Sporo tego.
No dobrze, Vex się trafiła, no to na pewno tutaj już przyjemnie. Na pewno Gargulca potrzebuję. Dobra, ustawmy się tak. Może Rakan mógł wejść.
Nie ruszaj się. Zwycięstwo czeka.
Nie mogę się doczekać.
Eee, Kata. Dobra, to zróbmy tak. Mm, tu Hwei, Hwei, Hwei. Ech, nie ma miejsca.
To mi się podoba.
Dobra, jest Kata dwójka. Są Wukongi i są Jinx.
Stąpaj ostrożnie.
Hwei. Hwei, okej.
Nie ruszaj się. Zamienię cię w martwą naturę.
Jinx albo Wukong.
Starej magii nie sposób.
Jest Jinx. No dobra, i to powinno mi starczyć, żeby w tym momencie trafić tego Veigara. Powinno mi to starczyć, więc spoko. Vex. No to troszkę unlucky. Ale spokojnie, Veigar też się trafi. Jesteśmy całkiem spoko z ekonomią. Mm. Także nie ma się co martwić na chwilę obecną. Y, Tutaj myślę, że albo kolejny Shojin, albo Morello. W ogóle mam osiemdziesiąt jeden H P, jestem drugi. A mam już Vex trzy, także naprawdę solidnie to wygląda. Y, Też zrolowałem się do zera, ale mam dwadzieścia siedem golda na chwilę obecną. Tutaj ta Shyvana tak troszkę niefajnie skoczyła na mnie. Y, No cóż, trudno. Mógłbym wziąć to i w sumie spoko, bo Veigara chcę złapać stąd.
Magia!
Także teraz potrzebuję tylko expa, żeby wbić większe poziomy. Mm, No to jest oczywiście, żeby złapać Norę.
Zastanawiam się, czy nie zrobić tak, ale no... Dwa Veigary i G G. Więc poczekam. sześćdziesiąt siedem H P, więc nie jest najgorzej. Jakieś wróżki. Ale siedem wróżek. Śmieszne jest to, że mam Vex trzy i drugi raz z rzędu dostałem tutaj Vex. Ten Veigar to tak... Porównując do wcześniejszych patchy, gdzie on naprawdę naparzał, no to jest taki dwa na dziesięć.
O tak!
No, no może to poszukam w sumie. To mi tak zostawię, no bo będę chciał... Mimo wszystko będę chciał dobić tego Veigara. Mm, no ale tutaj jak się trafi Nora, siedem magów da mi fajny bonusik, więc póki co pomyślę w tą stronę. No i co? Tutaj przede wszystkim gargulec i później ewentualnie mogę zrobić coś z tego płaszczyka. Nawet Warmong. No niestety Veigar zginie przez tą Aszkę. A sama Vex nie zadaje obrażeń. Coś dziwnego się dzieje, naprawdę. Vex trzy i nie jestem w stanie wygrać. Jest Nora. I jest w ogóle z płaszczykiem, który da mi gargulca. Także pięknie. Wchodzimy w siedem magów. To wyrzucamy. No i co? I w tym momencie mogę wrócić tutaj, żeby Kata też się rolowała. Bo głównie z tą Kamilką chodziło mi, żeby złapać jedną Norę. No a jak już ją mam, to mogę spokojnie sobie wrócić tutaj w Veigara. Oki. Dobra, to sprzedajmy. Zróbmy to i zróbmy to. Tutaj rolujemy to, to. No i niech będzie jakaś trójka.
Magia po ciebie idzie.
Mm. No dobra.
W sumie zastanawiam się, czy Veigar nie powinien siedzieć na przykład na dwóch, yy, na dwóch Shojinach na chwilę obecną. No okej, tutaj już poszedł Stompik.
Piękno i życie.
Mhm. Dobra, mamy coś takiego. W sumie za chwilę będę miał kolejny, kolejne ściągnięcie, więc mogę się przerzucić w ten sposób. Dlaczego nie? To są jedynki. Szkoda, mogłyby zostać trafione. Mm, Znowu się tutaj tej Shyvany obawiam, bo... Aha. Ta sobie wskoczyła na plecy. I jeszcze Shyvana. <laughs> To jest zepsute. No i fajnie, Vex żyje, Vex sobie pożyje, ale Vex nic nie zabija. No dobra, dwadzieścia osiem H P. Jest czas, żeby dobić Veigara. No i wygrywać. Zastanawiam się, czy silniejszy jest Ryze, czy, y, czy, czy Taric, ale wydaje mi się, że wolałbym zostać na Tariku. Tym bardziej, że mam ich dwóch. Czy Galio jest w ogóle dwójką? Nie, Galio też jest jedynką.
Przyszedłem tu żuć gumę i skopać tyłki. I właśnie skończyły mi się tyłki.
Nice. Aha, tyle Veigarów teraz poszło. No dobra. Trudno. Itemy, itemy, itemy. Mm. Dobra, Warmog. I to i mm. Dobra, to krytyk. I to idzie na, powiedzmy, Norę. I został mi huragan. Fajnie. Eee, no cóż, no. Niech idzie tu. Czemu ta Fiora tu wskoczyła? Ona nie była za daleko? No cóż, niestety. Dobra, m-, muszę się teraz zrolować. Przede wszystkim podbijemy sobie poziom. Czy ta Vex da radę? Raczej nie. Szkoda. piętnaście H P. To nadal mogą być dwa życia, więc nie jest najgorzej.
Smok, ale... Ale no bez przesady.
Ojej!
Ryze. Okej.
Myślę, że jestem całkiem gotowa na nową przygodę.
Ja pożeram magię!
Okej, Ryze dwójka. No i na chwilę obecną robi się ciekawie.
Razem możemy osiągnąć
Wszystko zależy oczywiście od mojego frontline'u, czyli od tej Vex. Jeśli ona sobie będzie żyła długo, no to tutaj cała reszta może zrobić napra- naprawdę fajne młyny.
Atak na nas!
Ym, dobra, to tu. No i coś takiego. Diana. Ale Diana też mi nic nie daje. Brakuje mi dwóch piątek i jednej czwórki. Zobaczymy teraz, jak potoczy się walka na nawalaczy. No ja wierzę, że tutaj uda mi się wygrać. No ale ta Aszka wygląda naprawdę potężnie. No i nie udało się. Tylko on ma siedmiu nawalaczy z Aszką carry. Ciekawe. Jest Shojin. W ogóle przykuwacz by się przydał. Jest J G. Dobra, no to Shojin. Na nami. Zastanawiam się, czy tu mogłem lepiej te itemy skleić. Ale już chyba teraz za późno na kombinowanie. Może tak. Chociaż no to nie jest mag. Jakby on miał tutaj emblemat maga, to byłoby grubo. Mm.
Nie ma nami, tak? Zróbmy tak. Problem jest taki, że jeśli coś wskoczy mi na backline, no to ja będę miał duże problemy. No teraz to Shyvana. Shyvany już nie ma. Jest Briar, ale Briar jest jedynką. No to wydaje mi się, że nie powinienem tu mieć problemów, ale... Ale no jak widać, ta Vex czy ustoi? Okej, jest win. Było blisko, ale jest win. Jeszcze jedna jednostka tutaj jest potrzebna do wbicia. Uki. I to. I to będzie piękne. Jeśli teraz coś się trafi z tego... Dobra, to ściągamy. I dajcie coś pożytecznego. No spoko. Niech tak będzie. Mam dużo Shojinów. Także no, tutaj może być naprawdę ciekawie. W tym momencie wyciągnąłem dość sporo z siebie. Tylko tak, problem jest taki, że gramy pod krabią imprezę, a za chwilę jest duży krab. I ja się naprawdę zastanawiam, czy będę w stanie zbić tego większego kraba, jeśli w ogóle dojdę do tej walki, bo tutaj Kalista prawie mnie zniszczyła. Jest tutaj Sunfire, więc powinienem zbić tego Rakana. Jest win. Wygrałem na wróżki, więc jest solidnie.
Wody spłyną czerwienią w twe imię.
<laughs> E, Obawiam się, że to może być koniec. Obawiam się, że to może być koniec, bo nie mam hextechowego pistoletu. Dawaj, Veigar. Naparzaj ile się da. Dawaj, rzucaj jeszcze trochę. Okej. No to G G. Vex nie wygra. Nie ma opcji. I tak oto kończy siedem magów. Piękną grę, która mogła się skończyć pięknie, ale ze względu na krabią imprezę odpadłem. Tutaj oczywiście wygrał chroniący i pewnie nawalacz, a my zajęliśmy szóste miejsce. No cóż, G G. Do zobaczenia na arenie T F T. Hej, hej.